Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was serdecznie na przegląd nowości SINSAY. Będą dzisiaj dobre składy, dobre ceny i ciekawe fasony, także zapraszam serdecznie. Zacznijmy od tego, co mam na sobie, a może jeszcze słowem wstępu. Moje wymiary oraz linki do wszystkich ubrań, jak i rozmiary, które zamówiłam, znajdziecie w opisie. Tak na wszelki wypadek, jakbym się gdzieś pomyliła, podając rozmiar. Zacznijmy od tego, że mam na sobie spodnie w rozmiarze S oraz kardigan również w rozmiarze S. Obydwa ciuchy, obydwa ubrania z fajnym składem. Jeżeli chodzi o spodnie, bo tutaj spodnie mi się podobają bardziej w tym całym zestawieniu, to są bardzo ładnie dopasowane w talii. Ja mam 1,60 m wzrostu, a modelka widocznie była wyższa, bo miała gdzieś niżej ten stan i się trochę obawiałam, że będą poniżej talii i będą mnie tutaj poszerzać. Natomiast są idealnie w talii, także świetnie. Jedyny minus jest taki, że nie mają niestety, ale szlufek na pasek, a szlufki by się przydały na wypadek, jakby się rozbiły, bo mam wrażenie, że ten materiał troszeczkę się podda. Mają kieszenie, ale kieszeni nie widzę tutaj w lampach, żeby przebijały, także super, materiał jest na tyle gruby, zbity taki bardziej bym powiedziała, że nie przebija. Także super, wielki plus. Ja mam też na sobie bieliznę cielistą, dobrze dopasowaną, także zawsze bierzcie sobie też na to poprawkę. Jeżeli chodzi o długość, to idealna. Ja mam tutaj 9-centymetrowe obcasy i jeszcze sporo mi zostaje zapasu, także spokojnie, powiedzmy 5-centymetrowe też by dobrze dały radę. Nogawka jest szeroka, super, tak wiecie, już letnio, w zasadzie taka późna wiosna, lato, to myślę, że te spodnie będą się świetnie sprawdzać, wyglądają bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o kardigan, to jest wykonany, o ile się nie mylę, w 100% z bawełny. I jak widzicie, jest dosyć szeroki, prążkowany. Jest to połączenie czerni i kremu, także też fajnie się łączy właśnie z tym odcieniem spodni takiego surowego lnu. Zapinane na guziki w cienkie paski. W ten sposób się prezentuje. Wiecie co, wiosenno-letnio zazwyczaj paski są w modzie, ten taki styl marynarski, to powiedzmy, że ten kardigan właśnie ten styl marynarski bardzo mi przypomina. Natomiast jest dosyć szeroki, ja bym wolała coś bardziej dopasowanego. Teraz mam na sobie shorty w rozmiarze S oraz bluzkę w rozmiarze M. I o ile dół jest w odpowiednim rozmiarze, o tyle góra nie do końca, albo nie do końca jest to krój odpowiadający moim preferencjom. Bluzka jest czarna, jak widzicie, kwadratowy dekolt, bardzo ładny, materiał jest dosyć gruby, taki wiecie, delikatny prążek, ale wygląda bardzo fajnie, jakościowo i ten rozmiar M nie jest tak idealnie opięty, jak ja lubię, że tak powiem, także troszeczkę zostawia tutaj luzu, co uważam, że nie wygląda źle, także w sumie Tak jak patrzę na niego, to nie jest źle, taki mięsisty jest ten materiał, dosyć gruby. Także bardzo, bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o spodenki, to rozmiar S uważam za rozmiar odpowiedni. Dobrze leżą w talii, mają miejsce na szlufki, zapinane są na zamek haftki i chyba jest jeszcze guzik, także super. Tak się prezentują z tyłu. Te zakładki się tutaj tak bardzo nie rozchodzą, wiecie co, ta jest dobrze zaprasowana, a tą trzeba byłoby niestety poprawić. Natomiast długość jest jakaś taka nie do końca dla mnie odpowiednia. Wolałabym dosłownie te 2 cm więcej i myślę, że wyglądałabym lepiej. One też, mam takie wrażenie, że są krojone w ten sposób, że tu jest więcej nogawki, a tu jest troszeczkę mniej, co nie do końca mi się jednak podoba. Nie wiem, nie zauważyłam tego na modelce. Natomiast materiał, podobnie jak przy poprzednich spodniach, jest zbity i nie przebija. Także super, nie widać też kieszeni. Kieszenie są tutaj, też nigdzie nie przebijają. Wielki plus, aż słuchajcie, sprawdzę. Tak, mają kolor materiału i może dlatego. Także super, jest to wielka zaleta, bo ja bardzo nie lubię, kiedy widać kieszenie. A teraz jeansowa sukienka, cieniutki jeans. Jeans jest zawsze w modzie, a w tym sezonie bardzo dużo pojawiło się jeansowych sukienek z grubszego, cieńszego jeansu i to jest właśnie cieńszy jeans, jaki ja osobiście preferuję na wiosnę i lato, bo tak bardzo się w tym nie upocimy. Sukienka ma kieszenie, zapinana jest na guziki, mam na sobie rozmiar 36, rozmiar odpowiedni. Dodatkowo w talii jest możliwość zawiązania. Ja sobie ją najpierw zawiązałam z tyłu, a potem przeciągnęłam do przodu, dlatego talia jest tak dobrze podkreślona. Tak się prezentuje z tyłu i jeżeli chodzi o długość, no to ma takie 3/4, no prawie 7/8. Można też ją całą rozpiąć, nosić jako taką narzutkę, nawet latem, wiecie co, na kostium kąpielowy narzucić. Myślę, że świetnie się sprawdzi nie tylko do takich stylizacji miejskich, bo materiał jest cienki, a układa się naprawdę ładnie, także na pewno będę się nad nią zastanawiać. Mam teraz na sobie szare spodnie z szeroką nogawką, rozmiar 38 oraz koszulkę w rozmiarze 36. Jeżeli chodzi o koszulkę, jest to cienka bawełna, idealna na właśnie taką ciepłą wiosnę i na lato, przewiewna, cieniutka. Wygląda bardzo fajnie, także jakościowo w porządku. Pasy, także też mi się bardzo kojarzy z latem. Rozmiar uważam za odpowiedni i widzicie, praktycznie nie ma w ogóle dekoltu, ale takich koszulek widzę teraz bardzo dużo. Jeżeli chodzi o spodnie, mam na sobie rozmiar 38 i uważam, że są po prostu za duże. Także zostaje mi tutaj, słuchajcie, całkiem sporo luzu. Jest to jeans, więc na pewno się rozbije. Ja preferowałabym jednak rozmiar 36, tym bardziej, że rozmiar 36 będzie bardziej opięty w brzuchu, tam gdzie ja chcę, żeby były opięte, natomiast w nogach będzie w porządku, dlatego że nogawka jest szeroka.
I tak się to prezentuje w całości. Widzicie, tu jest strasznie dużo, strasznie dużo jest materiału. Jeżeli chodzi o długość, to przy moim wzroście 160 cm i jeszcze 9-centymetrowej szpilce one się włóczą po ziemi, także na pewno wymagałyby skrócenia. I cóż, aha, może jeszcze pokażę Wam koszulkę, jak tak naprawdę wygląda, bo ja ją sobie tam, wiecie, pozakręcałam. Także tak wygląda koszulka, taką ma długość. Materiał jest cienki, także układa się dobrze. Jak to bawełna trochę się łamie, ale dzięki temu, że jest cienka, to nie aż tak bardzo. Zamówiłam również marynarkę, taką w brzoskwiniowym kolorze. Mam na sobie rozmiar S i jest to rozmiar odpowiedni, z ładną fakturą, taką, wiecie co, bardziej elegancki materiał, coś w tym stylu. Materiał jest dosyć cienki, a sama marynarka ma podszewkę, ma bardzo ładne bielone guziki, taki styl rustykalny, jak ja lubię. Także świetnie. Tego typu marynarki są bardzo modne, znajdziecie je w wielu markach. Natomiast tutaj jakość jest bardzo fajna, jest to taka typowo letnia marynarka, a cena jest niewysoka. Także nad tą będę się zastanawiać. Sprawdzam jeszcze, tak ma klapkę, tylko wiecie co, nie jestem pewna, czy ze mną zostanie, dlatego tej klapki nie będę rozpinać. I ten minus, który ja już tutaj widzę zapinając się, zapięcie ma poniżej mojej talii. O, jakby miała na wysokości talii dosłownie parę centymetrów wyżej, może ze 2 centymetry wyżej ten guzik, to byłabym bardziej zadowolona. Także myślę, że w wypadku tych wyższych dziewcząt to to zapięcie będzie w nieco lepszym miejscu. Tak się prezentuje po zapięciu. Kolor jest bardzo ładny. Wiecie co, na takie wiosenno-letnie uroczystości myślę, że się świetnie sprawdzi, a jest naprawdę niedroga. A teraz zamiana. Mam na sobie sweter w rozmiarze M oraz spodnie w rozmiarze S. Zacznijmy może od góry. Jest to sweter ażurowy, wykonany, o ile się nie mylę, w 100% z bawełny. Specjalnie nie zakładałam nic pod spód, żebyście widziały, że tutaj jednak bardzo widać biustonosz. Także albo jakiś taki biustonosz, który ma być widać, albo po prostu jakaś koszulka pod spód i będzie super. Chociaż ja bym generalnie tego sweterka używała jako okrycie wierzchnie. Tak wiecie co, wychodząc gdzieś, żeby tylko narzucić, ewentualnie tak sobie narzucić na ramiona, żeby ładnie wyglądać. Także coś takiego, był niedrogi, a wygląda naprawdę bardzo dobrze. Także wielki plus, taki lekko twardy, jak to te bawełniane ubrania. Trochę wiskozy by go pewnie zmiękczyło. Niezbyt długi, także też fajnie do wysokich stanów, tak jak ja lubię. Tego materiału dzięki temu nie ma tu zbyt wiele. Tak się prezentuje z tyłu. On praktycznie też nie ma dekoltu, te dziury są dosyć duże. Zamówiłam również spodnie i są to spodnie Identyczne jak te spodnie kultowe z Zary, które do tej pory można kupić. Tak się prezentują z tyłu. Natomiast materiał jest bardziej miękki, co mi się bardziej podoba, mniej się łamie i tutaj ten rozmiar S mam wrażenie, że jest lepiej dopasowany niż w wypadku Zary. Zara też szyje na swoje modelki troszeczkę inaczej niż SINSAY. Dlatego dla mojej sylwetki mi się wydaje, że jednak te z Sinsaya lepiej się sprawdzą. One też tutaj mają zaszyte kieszenie, których ja bym nie rozpruwała po to, żeby gdzieś nie odstawały, bo nie lubię się poszerzać w tym miejscu i to lepiej wygląda. Przepiękny taki fioletowy kolor, przyjemny. Widziałam też, że była do tego marynarka, ale albo była niedostępna, albo była to taka króciutka marynarka, za którymi ja osobiście nie przepadam. Tak się spodnie prezentują z tyłu. Jeżeli chodzi o te spodnie, to się poważnie zastanawiam, czy je sobie zostawić. Jeżeli widziałyście ostatnie moje haule, były tam zakupy z SINSAY i byłam naprawdę Sinsayem pozytywnie zaskoczona. Nadal mi się te ubrania podobają, dlatego robię kolejny haul i kolejne rzeczy mi tutaj wpadają w oko. Zobaczymy, czy się powstrzymam od zakupów. Kolejne spodnie i koszulka. Spodnie mam w rozmiarze 38 wide leg, także one będą miały bardzo szeroką nogawkę. Rozmiar 38 jest znów za duży, także jednak muszę brać poprawkę zamawiając w Sinsayu jeansy i przerzucić się na rozmiar 36. Zacznijmy może od spodni, skoro już o nich mówię. Jeans jest cienki i bardzo przyjemny. Mają wysoki stan, także no rozmiar 36 zdecydowanie lepiej by się tutaj prezentował, natomiast jeżeli lubicie luźno i jeżeli lubicie poniżej talii, no to wystarczy sobie je trochę ściągnąć i też wyglądają ok, nie będą spadały przy tym rozmiarze. Tak się prezentują w całości, bardzo szeroka nogawka, także można tutaj bardzo szerokie cholewki ukryć. Jeżeli chodzi o długość, to przy 1,60 m i 9 cm szpilce w porządku, natomiast przy niższych obcasach jednak trzeba byłoby je skrócić, żeby nie zamiatać ulicy. Tak się prezentują w ruchu. Ten materiał jest nieco grubszy, także tak bardzo nie okalają sylwetki. Jeżeli jesteście ciekawe, jak dobieram dżinsy, to zapraszam Was na mój kanał, bo jest tam film zarówno z tym, jak dobieram dżinsy, jak i z całą kolekcją moich dżinsów. Na sobie mam również koszulkę, taką bawełnianą, bardzo przyjemny materiał, bardzo przyjemna bawełna, bardzo ładny szary kolor. Myślę, że do takiego może bardziej rockowego stylu, ja czasami też się tak lubię ubierać, będzie się sprawdzała świetnie. Materiał jest natomiast bardzo fajny. Tamta w prążki była z bardziej twardej bawełny, a ta bawełna jest bardzo miękka i przyjemna w dotyku.
A teraz inny sweterek i inne dżinsy. Mam na sobie sweterek w rozmiarze M oraz dżinsy w rozmiarze 38. Mom fit, tak się nazywa ten krój i mają dziury na kolanach. Pamiętacie ten motyw? Znowu się pojawiają tego typu dżinsy. Dobrze, że już tych dziur nie ma wszędzie, tylko zostały na kolanach wywietrzniki. Jeżeli chodzi o rozmiary, to góra jest w odpowiednim rozmiarze, a dół niestety jest za duży. Także tutaj by się przydało, wiecie, o ile odtąd w dół rozmiar jest dobry, o tyle tutaj w brzuchu mam wrażenie, że jest za mały, także musiałabym sobie zobaczyć rozmiar 36. Natomiast uważam, że dżinsy są bardzo ładne. Dżins jest ładny i taki fajnej jakości, wiecie co, on nie jest taki miękki i rozciągliwy, tylko z tych takich bardziej twardych, trzymających formę. Także super. Jeżeli chodzi o sweterek, to znowu jest to taki sweterek ażurowy, przez który widać wszystko, co jest pod spodem. I ten jest już nieco dłuższy, różowy, były też inne kolory. Tak się prezentuje z bliska. Jak widzicie, dziurki wszędzie. Tutaj ma jakieś kwiatuszki. O ile dobrze widzę, tak, to są kwiatuszki. Tak się prezentuje. Ja zawsze podwijam sobie te <laughs> rękawy, jakoś tak już mam. Natomiast ten biały podobał mi się po prostu bardziej. O, tak się prezentuje z tyłu, tak się prezentują spodnie w całości. Jeżeli chodzi o długość spodni, to jest odpowiednia, sięgają tuż za kostkę, ale są też surowo wykończone, bez problemu je można po prostu skrócić, zwyczajnie je przycinając i będą wtedy wyglądać w porządku. Zamówiłam również czarne dżinsy z szeroką nogawką. Ponownie rozmiar 38, nieco za duży, także tutaj zdecydowanie lepiej w mojej ocenie układałyby się dżinsy w rozmiarze 36. Natomiast krój jest bardzo ładny, ten dżins jest też fajny i mają bardzo wysoką talię. Także tutaj naprawdę nawet sięgają ponad moją talię. Może w rozmiarze 36 ten stan byłby troszeczkę niższy i nie wystawałby aż tak bardzo, bo jak dla mnie to jest aż zbyt wysoki. No, ale nie wiem, bo zamówiłam 38. Także teraz już wiem, że trzeba jednak 36. Jeżeli więc szukacie jeansów o bardzo wysokiej talii, czy jesteście bardzo wysokie i zazwyczaj gdzieś te jeansy z wysokim stanem jednak nie sięgają waszej talii, to sprawdźcie sobie koniecznie te. Mają dodatkowo bardzo długą nogawkę, dlatego też myślę, że te wysokie dziewczyny nie będą tutaj narzekały, sięgają mi pod obcas, a mam 9-centymetrowy obcas i 1,60 m wzrostu, także jest ich naprawdę dużo. Nogawka jest surowo wykończona, więc bez problemu można je po prostu przyciąć. Materiał jest cienki, ja bym go nazwała takim jeansem letnim. Lekko widzę, że Odbijający światło. Tak się wydaje, jakby tu miały przetarcia, ale nie ma. Także może to też wina tego, że mam dosyć mocne naświetlenie, ale dżinsy generalnie ładne, no tylko tak jak mówię, kurczę, znowu nie ten rozmiar. Kolejne dżinsy w rozmiarze 38 z szeroką nogawką. Tym razem rozmiar 38 jest odpowiedni, także tutaj 36 bym się na pewno nie zapięła. Super, idealnie dopasowane, sięgają tak wysoko jak ja lubię, czyli idealnie mi okalają talię, ładnie trzymają brzuch, w dodatku mają szeroką nogawkę. Już Wam pokazuję, jak wyglądają z tyłu. I taka jest długość. Przy moim wzroście i tak wysokim 9-centymetrowym obcasie nie wymagają skrócenia, natomiast do niższych obcasów tak, zdecydowanie. Tutaj uważam, że z tych wszystkich najlepiej wyglądają na mojej sylwetce. Podobają mi się i się będę nad nimi zastanawiać, dlatego że szukam jakichś takich właśnie spodni do wysokich obcasów. Wszystkie mam krótkie. I te szerokie spodnie krótkie, takie do kostek, nie wyglądają dobrze przy wysokich obcasach, dlatego przydałyby mi się jakieś do wyższych obcasów i być może to będą te, zobaczymy jeszcze. Jeans jest bardzo ładny, ładnie są też wykończone, podoba mi się ta jakość, są naprawdę w porządku, a są niedrogie, także czy ze mną zostaną, to jeszcze zobaczymy. Zresztą napiszę w opisie, jeżeli coś na pewno zostanie, bo czasami to jest tak, słuchajcie, że ja tam piszę, że coś zostało albo nie zostało, a później zmieniam zdanie, także różnie to bywa. Natomiast na ten moment się jeszcze zastanawiam. To było wszystko, co zamówiłam tym razem. Jeżeli film Wam się podobał, to poproszę o łapkę w górę i o subskrypcję. Wasze reakcje motywują mnie do pracy, do poprawiania jakości moich filmów. Jeżeli film Wam się podobał, to zapraszam Was również na moje poprzednie i następne filmy. Do zobaczenia następnym razem. Pa!